Witajcie! Dzisiaj na przykładzie jednego ćwiczenia chcę Wam pokazać, jak należy modyfikować w, e, razem z instruktorem jogę z internetu, żeby nie szkodziła Waszym buziom, tylko żeby wręcz przeciwnie, pozwalała je harmonijnie rozwijać. Instruktor jest też po to, żebyś nauczyła się pewnego sporego zestawu ćwiczeń, bo ćwiczenie w kółko tak samo nie da nam tak harmonijnej, pięknej buzi, jakbyśmy chciały. Wszystkim instruktorkom Yogattractive, a jest już na, nas w Polsce kilka, przyświeca ta idea, żeby dać Ci narzędzia do samodzielnego działania w domu. Jak najbardziej. Tylko prosimy Cię, zachęcamy, żebyś zainwestowała odrobinkę czasu, chociaż dwa zajęcia, żeby się dobrze nauczyć. Wujek Google zawiera bardzo dużo sugestii, informacji, które musimy mądrze analizować. I teraz pora na ćwiczenie, które możecie znaleźć w internecie. Ćwiczenie jest na jędrne policzki, czyli to, na czym nam wszystkim zależy. I uwaga, pokazuję, jak je wykonać. Zobaczcie, ściskamy wargi i teraz staramy się uśmiechnąć. Trzymamy dwadzieścia sekund trzy razy. To ćwiczenie jest prawie dobre, bo niestety, zobacz, co tu się dzieje. Napinasz mięśnie, których napinać nie chcesz, których wzmacniać nie chcesz, bo one ściągają Ci kąciki ust w dół. W dół. Dlatego ćwiczenie Yogattractive, czyli ulepszone, wygląda tak. Robisz to samo, ale tutaj palcami mocno, mocno naciskasz, dezaktywując marionetki. Uwaga, wygląda to tak. Nie jest to twarzowe w trakcie ćwiczenia, ale na pewno zobaczyłaś, co się działo z policzkami. Trzy serie po dwadzieścia sekund i tak to ogólnie jest z ćwiczeniami, czyli ćwiczenia z internetu mogą szkodzić albo mogą pomagać. Chodzi o to, żebyś Ty była świadoma, co powinno ćwiczyć, co nie. Pomaga Ci w tym na początku instruktor, bo my chcemy, żeby Wasze buźki były jak najładniejsze, jak najbardziej harmonijne, ale też żebyście czuły po prostu radość i zabawę z ćwiczenia. A ja się już się z Wami żegnam w magicznym ogrodzie pełnym cudnych buddyjskich rzeźb. Do zobaczenia!